Hej, witajcie w kolejnym odcinku zagrajmy w Hard Hat 3. I nadal uważam, że to było świetne z tym Megamanem. Nie, ja chcę inną rzecz. Tak, a Megaman musi tą planszę przechodzić od nowa. Wow. That's bad. Slidera sobie użyjemy. Okej. Weapon tank. Jak teraz jeszcze jednego weapon tanka spotkam, to po prostu użyję jednego i wezmę właśnie drugiego. Co mi się przydało, mam mało. Już boss rush? Naprawdę? O, spoko. Teraz sobie tylko przypomnieć, <laughs> jaką każdy boss ma słabość. Dobra, to akurat jest prosta słabość. Aha. A co mi tam? Mam jeszcze tego z dwa. Dobra. Z nim teraz apteczkę powinno się wypuścić. Dobrze. A, czyli tak jak w standardowym Megamanie. Co mamy już zniszczone. Sobie pójdziemy od lewej do prawej, chciałem powiedzieć. No dobra, gra nie chce widocznie, żebym tam poszedł. Dobra, teraz ty Ice Slasher. Dobra. Dobra. Okej, super. Kolejny teraz. Nie chcę tam doskoczyć, bo później będę miał problem, żeby tam doskoczyć. Okej. No. Eli. No Eli. Chcę tam skoczyć. Chcę tam wskoczyć. Nieważne. Speedman. Idź mi. Bicie. Dobra, zgin. My wiemy, jak zhakować grę. Używasz na każdego bossa bita na początku i po prostu. No domyślcie się, co się dzieje. Pół punktów zdrowia mu zostaje. Okej.
Nie pamiętam, co było jego słabością. Pi? Nie. Rapid Fire? Nie. To nie jest słabością niczego, to jest taka beznadziejna broń. Nie Powerball. Nie pamiętam. Wow, ja mam mało życia. Wydaje mi się, że to jest... Chociaż może w ogóle plota jakiejś bzdury. A, pokonam go. No, bo nie pokonam go, to po prostu pokonam go już. O, come on. Proszę, zrób się widzialny, proszę, dziękuję. Dobra. Ach, tak, muszę zostać rzeczywiście. O! Dobra. Bardzo miłe. Ja tam chcę wskoczyć, naprawdę, ludzie. Ach, dammit. No wiem, jak się zrobiłem. Nie. O, widzicie? Da się. To jest... Wow, nie pamiętam. To jest chyba ten, co bombami rzuca. Tak. Ja analogicznie wziąłem to, co mogłoby te bomby podpalić. Naprawdę, to jest taka... Zresztą nie, czekajcie, użyję najpierw tego. I też się mogę bawić nim. A, dobra. Wychodzi na to, że Spike jest jego słabością. Okej. Dalej. Teraz są Spikeman. O, co było twoją słabością? Nie pamiętam już. Zdaje mi się, że... Nie. Może to? Tak, to. Okej. No problem, no problem. No okej. To było proste. Okej, teraz tutaj. A to było banalnie doskoczyć. Wow, slowing. God.
Aha. A nie, chwila. Jesteś podatny na swoją broń? Może w końcu ci będzie podatny na Rapid Fire. Skądże? Na początku Beat, of course. I tank. Missile może? Nie, czemu nic nie jest podatny na Missile? Taką fajną broń. Też nie, może Ball ten. Aha, jesteś botem, który właśnie ten bal ma. Ice. No, w końcu. Dobra, dziękuję. Apteczka. Okej, to jest akurat proste. Bossa ja wam po prostu pokażę w tym odcinku. A w następnym zajmę się już Willim. Laserman teraz na co ty byłeś podatny, nie pamiętam, bro. Nie wiem. A ten Rapid Fire jak słowo daje jest bezużyteczny. O, dobra. Nie mam już. Dobra, dziękuję. Apteczka. Okej. I zamykacie. Idziemy. Wiecie co? Poskracam to jakoś. Albo wiecie. Żegnam was. Następny odcinek zobaczcie. Cześć.